Ahoj, szczury lądowe! W pierwszym odcinku serii wita Was kapitan Łosiobrody. Dzisiaj zanurzymy się w świecie rumu, złota, plądrowania i pięknych pikselowych kobiet. Tak, mili Państwo, na naszej GameSpeedowej patelni zagościł dzisiaj Pixel Piracy. Może już serio o samej grze, jest to produkcja indie autorstwa studia Quadro Delta, którą opublikował Relogic. Ja osobiście dorwałem tą grę na Steamie. O niej samej dowiedziałem się, przeglądając różne YouTube'owe kanały, i odrobinę mnie zaintrygowała. Jako kompletny ignorant na początku trochę ją obśmiałem, ale jak tylko do niej usiadłem w zamierzeniu na 15 minut, to od komputera wstałem po 4 godzinach z wypiekami na twarzy. Tak więc, niech was nie zwiedzie grafika, niech was nie zwiedzie nazwa, bo przyszedł czas na rabowanie i plądrowanie. Część z was widziała już tą grę u nas na live'ie i pojawiły się prośby, żebym pokazał, jak zacząć. Tak więc ten odcinek przy okazji będzie takim naszym małym tutorialem. Grę zaczynamy następująco, klikamy New Game. No shit, Sherlock. I mamy tutaj możliwość wyboru save'u, slota, na którym sobie zainstalujemy gierkę. Ja tutaj mam przygotowany ten i nadgram po prostu grę. I tu podstawowa sprawa, nazwanie naszego pirata. No, dobry kapitan piratów nie może się inaczej nazywać jak Łosiobrody. Możemy też zmienić nazwę naszego świata gry, ale tam nie ma żadnego znaczenia. I także wybrać tryb. Ja gram na trybie kampanijnym, bo wiadomo, że pirat musi mieć jakąś historię, musi zwiedzić ten świat i no, ten tryb najbardziej mi się podoba. Start game i ciśniemy dalej. Następnym okienkiem jest, następne okienko pokazuje kilka rzeczy, które możemy wybrać. Świat jest całkowicie losowy, ale możemy jakby predefiniować niektóre zmienne, które wpływają na to, jak zostanie wylosowany. Możemy mieć na przykład wybrać, że chcemy więcej potworów, więcej takiej tajemnicy i więcej dramy. Nie wiem, szczerze mówiąc, na co się to przekłada, ale generalnie jako potomek Indiana Jonesa lubię tajemnicę, to sobie wybrałem mystery. Bem, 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 bem. Następna rzecz. Możemy mieć więcej ship encounterów, czyli takich wydarzeń, które nas spotykają, kiedy płyniemy statkiem. Bardzo fajna sprawa. Może być plaga jakaś, coś tam się dzieje. Ja tam klikam na oślep, nie wiem, o co chodzi. Ważne, żeby była niespodzianka. No i ostatnia rzecz, czyli co mamy na starcie. Mamy do wyboru Falcon Blade, czyli taka trochę lepsza szpada, dodatkowy startowy pirat i 20 golda. Ja generalnie jestem za tym, żeby być dobrym rębajłą, więc wybieram Falcon Blade'a. Mam nadzieję, że będę zadowolony. Poziom trudności normal, bo przecież nie jesteśmy nienormalni. I normal, i male, tak, jesteśmy facetem, bo teraz możemy sobie wybrać to, jak nasz pirat będzie wyglądał. No, tutaj różne rzeczy można mu na twarz schować. Chociaż ta twarz chyba jest trochę przykryta była włosami. O.
To tu jakieś takie szminką wysmarowane. No, nie, weźmiemy jakiegoś kapitana z brodą. To taka dziwna broda. O, siwa broda, łosiobrody, siwobrody. Zmienimy jeszcze kolor tutaj czapki czy włosów, nie wiem co to tam jest, to chyba jest jakaś czapka, albo w ogóle czapkę zmienimy. No coś takiego tajemnego, co tu się wyprawia. O, weźmiemy sobie taką czapkę, czy to włosy, nie wiem, nie potrafię, w tej grafice się czasem nie potrafię odnaleźć. Zmienimy koszulkę, o. O, myślę, że to będzie najlepsza opcja, bo pirat to wiadomo, że musi biegać na gołej klacie. Tutaj klata jak u pirata, zarost, jakieś tam akcesoria. Dobra, jeszcze tylko głos na koniec sobie wybierzemy. One są bardzo cichutko, mam nadzieję, że słyszycie, ale weźmiemy jakiegoś takiego po mutacji niż przed mutacją. No i tutaj pojawiła się nam plansza, która mówi, co mamy zrobić w ramach tej gry. Musimy rozwalić, pokonać czterech legendarnych piratów, to są ich imiona, i zebrać części mapy i odkopać skarb. No, powiem wam tak, no nie jest to może zbyt ambitna historia. W Game Dev Tycoonie pewnie byłoby na pierwszej kresce, ale czego się spodziewać po grze o piratach? No to mnie całkowicie zadowala. Pierwsza lokacja, na której się pojawiamy, to wyspa taka startowa. Na niej jest tawerna, sklep z żywnością, sklep ze skillami i jakiś kolejny sklep, w którym nie wiem, co można kupić. No, ja wiemy, że piraci operują w bandach, a żeby była banda, to musi być co najmniej dwóch piratów, więc podejdę sobie do tawerny i spróbuję wynająć jakiegoś kolejnego śmiałka, który by tam z nami sobie pograł. Mamy akurat możliwość wynajęcia czterech piratów. O, ten był szalonym bogiem, ten był pasterzem, ten był astronautą. O kurde. To weźmiemy astronautę, na pewno przywędrował do nas z Kerbali. Wydaliśmy już całe siano, mamy drugiego załoganta i wiadomo, co dwóch to nie jeden, tak? Tak, jakoś się mówi, chyba tak. I wracamy na nasz statek. Prawym przyciskiem myszy każę całej naszej ekipie się tam przesunąć i wskakują. Sterowanie jest banalnie proste. O, co tu się stało? Makowiec! Smród i syf. A właśnie. Cóż mogę jeszcze powiedzieć o samych piratach? Niby pirat jaki jest, to każdy widzi, ale za każdym z tych wilków morskich kryje się jakaś większa historia. Bart Glover na przykład jest głupi jak torba z cegłami. No, głębokie, tymi opisami nie trzeba się przejmować, bo Bo jak widzicie, nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości, czyli w współczynnikach cyfrowych. Moim zdaniem najważniejsze są z tych współczynników trzy, czyli siła, która decyduje o tym, jak kurde nasz pirat potrafi rąbnąć drugiego pirata, witalność, czyli ile potrafi obrażeń przyjąć na swoją piracką klatę i inteligencja. No, jak widzicie, tutaj niby jest napisane, że jest głupi jak torba cegieł, ale to jest jego jednak największy atut, inteligencja, więc te rzeczy w ogóle stoją w sprzeczności. Inteligencja jest o tyle ważna, że dodaje nam dodatkowe punkty doświadczenia, które decydują tak naprawdę o tym, jak szybko nasz pirat awansuje, a z każdym awansem dostaje punkty TP, które możemy sobie wydać na rozwijanie tych współczynników lub wykupywanie umiejętności. Ja osobiście postacie rozwijam tak: witalność na 3 minimum, potem inteligencję na 5, potem ciutkę siły i inteligencję dalej do 10 rozwijam. No a pozostałe współczynniki tak gonią tą inteligencję tak no trochę niżej. A jak mam 10-12 inteligencji, to już puszczam wodze fantazji, walę w to, co mi się tutaj najbardziej podoba. No i tak jak wspominałem, oprócz cyferek mamy umiejętności, czyli co takiego nasz pirat potrafi robić. Co najmniej jedna osoba z załogi powinna umieć czyścić pokład, szczególnie że jak widzieliście, nasi piraci to straszni syfiarze i regularnie, o ile ich nie nauczymy inaczej, srają na pokład. No i coś właśnie z tym klopsem dosłownie trzeba zrobić. Kolejne istotne umiejętności to łowienie ryb i gotowanie. Jak mamy w załodze wędkarza, czy tam rybaka i kucharza, kupimy do tego wędkę, to nie musimy się martwić o jedzenie, bo jeden koleś tam łowi ryby, drugi je oprawia i przygotowuje do jedzenia. Ważną umiejętnością jest także pływanie, bo jak zapewne wiecie, z pływaniem u piratów jest dosyć ciężko. No ale właśnie, musimy się martwić o jedzenie. Głód i morale to rzeczy, które postanowią być albo nie być o naszej pirackiej załodze. Z głodu można umrzeć, <laughs> kolejna oczywistość. A jak wiecie, pirat głodny to pirat zły. No i puste brzuchy ostro pogarszają morale. Morale należy utrzymywać wysoko, bo jeśli ono sobie po prostu spadnie i tego nie zrobimy, to piraci nie dość, że przestaną nas słuchać, to jeszcze mogą wbić nam nóż w plecy bez żadnego pardonu. Jak sobie radzić z niskim morale? Trzeba często odwiedzać tawerny, które widzieliśmy właśnie tutaj na wyspie po lewej stronie, nie, prawej stronie, dzisiaj ta jest prawa, tutaj jest właśnie przykładowa tawerna. Można też rozdawać przedmioty, które poprawiają morale, na przykład liście tytoniu czy rum. No i w ostateczności możemy też doraźnie wypłacić naszym piratom, tutaj jest pay salary, pay all, Możemy im wypłacić pensję, no ale ja jestem rasowym sknerusem, więc wolę tego unikać. No i trzeba chyba zacząć naszą przygodę, więc klikamy World Map, a tutaj jeszcze trzy słowa. To jest mapa, kolejna oczywistość, złożona z kwadratowych lokacji. Jeśli jest tutaj jakaś ikonka, bo mogło być puste pole, to oznacza, że tam w danym miejscu coś się dzieje. Wiedzcie, że coś się dzieje. Koło lokacji też jest zapisany numerek, tutaj jest na przykład Danger 1, który mniej więcej pokazuje poziom trudności danego miejsca. No jako że na szczeblu pirackiej kariery zajmujemy miejsce póki co suchych leszczyków, to trzeba będzie poszukać łatwiejszego wyzwania. No i dobrym sposobem na zarobek na początku jest napadanie innych piratów. No a po splądrowaniu ich statku zawsze trochę grosza wpadnie do naszej sakiewki. Tak się akurat zdarzyło, że tutaj my jesteśmy w mieście, ale mamy dwóch piratów na poziomie trudności 1. I tutaj się w ogóle pojawił ten jeden z tych legendarnych wrogów, którego musimy pokonać, ale jak widzę, ile on ma życia, to myślę sobie, że na pewno nie szybko. Wybieramy sobie pole i klikamy Sail to Destination i płyniemy. Tutaj kupska się walają. Niestety nikt z załogi ich póki co nie posprząta, bo nie mamy umiejętności na sprzątanie kupa. Kupa, kupy? Tak, kupska chciałem powiedzieć, ale przyciąłem. W prawym górnym rogu progres podróży. Po 100% dopływamy na miejsce. No i mamy możliwość wyboru, czy chcemy uciec, mamy 60% szans na ucieczkę, czy interact, czyli zaatakować. No ale to skoro ja ich atakuję, no to nigdzie nie uciekam. Oni na szczęście uciec nie mogą. No i pierwsza rzecz to desant na wrogą łajbę i tu nasza dzielna załoga wpada do tego dżentelmena i go tam kroją. Ładnie go tutaj ciepią na kawałki. Koleś z kolesia normalnie coś wypadło. Na pokładzie jest jeszcze jakaś urna, którą można rozłożyć i może coś z niej wypadnie ciekawego. Tak, wypadło kilka monet. W prawym dolnym rogu widzicie, co udało się nam pozyskać z tej urny. I co teraz? Teraz mamy dwie opcje do wyboru. Jeśli byłbym na statku, mógłbym go zająć. W tym momencie moja załoga przesiadłaby się z tego statku na ten, ale mam tutaj zapas jedzenia, który by się zmarnował, więc nie będę tego robił. Kolejna opcja, czyli plądrowanie. Bach! Plądrowanie sprawia, że odzyskałem połowę materiałów, mniej więcej. To jest oczywiście losowe do budowy statku i z pierwszopoziomowego statku udaje się nam odzyskać także 50 monet, które wpadają do naszego skarbca i dają nam możliwości już kupienia jakichś tam kolejnych rzeczy. A tymczasem borem lasem przesiadam się znowu na mapę świata i lecę na kolejnego pirata.
Oczywiście tutaj cały czas są prowadzone dialogi między członkiem załogi i naszym kapitanem. Tam się póki co się bardzo lubią, bo morale jest wysoko. Najedzeni też są, tylko te sterty klopsów budzą klimat. Znaczy burzą klimat. Interact i atakujemy. Ten statek wygląda już trochę inaczej, ale dalej też go splądrujemy, bo przydadzą się nam pieniądze, no i te części, bo w następnym odcinku serii będziemy budować swój własny galeon. Ale tutaj nie wyprzedzajmy faktów, taki mały spoiler, co będzie następnym razem. A czemu ten typ tutaj bije urnę? No, przecięli mu głowę na pół. Ludzie, co to za przemoc jest? Mam nadzieję, że nie oglądają nas żadna osoba o słabych nerwach. To byłoby tragiczne w skutkach. I wracamy na statek. I plądrujemy. Bang. Znowu 50 golda. Niestety bardzo mało surowców udało się odzyskać z tej krypy. Co ja tutaj klikam? World Map. I kolejny pirat, tym razem poziomu drugiego. No ja niestety nie będę ryzykował, więc sobie po prostu postaram tutaj wrócić do miasta. A w mieście mieliśmy stoisko ze skillami, więc pokażę wam, jak się uczyć skilli przy okazji kupowania skilla do czyszczenia pokładu, tak? Bo tutaj jak zaraz nam zasrają wszystkie deski, to będzie dramat i morale zacznie spadać. No i poza tym wygląda to mało estetycznie. Bo już zaraz kończymy podróż. 87%. Jak mamy większy statek, jest na nim więcej załogi, to czasami się zdarza, że ekipa potrafi sobie zaśpiewać jakąś szantę. Bardzo sympatycznie to wygląda. O, nasz pirat już od razu poszedł do tawerny, ten nasz załogant, Bart Glover. A właśnie, czy udało się nam już kogoś tam rozwinąć delikatnie? Tak, udało się. Mamy 2 punkty TP. Jeden wydam na punkt witalności, a łosia na Vitala i Inta. Dokładnie. Łoś jest głupi jak kilo gwoździ, niestety. A u Barta zostawimy jeden punkt TP, żeby właśnie wykupić umiejętność czyszczenia pokładu.
Loser.
Jaki loser, co on do mnie powiedział? A to dramat. A to zły człowiek. Co my tutaj mamy? Toilet study. A, bo możemy ich też nauczyć od razu robienia makowców za burtę, ale taniej będzie chyba nauczyć jednego sprzątania. Tak, myślę. I od razu sobie kupimy cooking i fishing. Dokładnie, żeby mieć komplet skilli. I jeszcze jeśli nam wystarczy, to może jakiś zapas jedzenia. Tak. Watermelon, arbuz, jak wiecie, jest znanym pirackim pożywieniem. Nasz pozostały załogant posiedział już sobie w tawernie i miejmy nadzieję, że odnowił swoje morale. I nie będę musiał mu płacić. O, właśnie. Jak się uczymy skilli? Bart Glover ma jeden punkt TP. W Passive Equip możemy wstawić sobie albo przedmiot, który będzie działał pasywnie, nie będzie wymagał jakiejś tam aktywacji, albo właśnie coś takiego jak Skill Cleaning. Klikam, został wydany jeden punkt TP i pan nauczył się sprzątania. O, i jak widzicie już te gówna wylatują z prędkością światła do wody, ryby się tutaj pojawiają, na bank coś tam znajdą do jedzenia dla siebie. Dobra. I co? Mapa i tutaj jest kolejny pirat, który chciałby nam oddać swoje złoto. Słońce wschodzi. Nasza wesoła załoga już knuje taktykę na następny napad. Hostile Encounter. Oczywiście atakujemy ich. Ich, jego. Co za paskudna fryzura. Daryl Cukoni. Stłuczemy pana cukinię. Niby jest powiedzenie dwóch na jednego, to banda łysego, no ale cóż zrobić. Liczy się skuteczność przede wszystkim, jeśli chodzi o pirackie rzemiosło. Urna rozwalona, a w urnie jakieś tam monety, drobiazgi.
A, i plądrujemy statek, już bym zapomniał. 50 golda by mnie ominęło. A tu kolejny pirat. Oj, ci piraci nie mają z nami łatwo. Bardzo fajnie się ułożyło, że jest tych kilku piratów tutaj w okolicy, możemy sobie ładnie zarobić. No i zaraz pokażę wam też jeszcze wyspę, bo oprócz napadania piratów możemy eksplorować różne lokacje, których też jest dosyć dużo do wyboru i na każdej z reguły jest coś innego. No ale trzeba uważać, bo o ile ci piraci na pierwszym poziomie są dosyć przewidywalni, to na wyspie, nawet tej pierwszopoziomowej, może się zdarzyć jakaś rzecz, która nas po prostu poskłada i nasza przygoda się po prostu zakończy. Dramatyczna muzyka, starcie, szermierze na pokładzie, sceny jak z Assassin's Creed Black Flag i koleś kopnął w kalendarz. No i jeszcze zgodnie ze starym zwyczajem bijemy urnę. A w urnie nic nie było, same jakieś tam klepaki. To wracamy do siebie. Tutaj zostawiamy tego ubogiego kapitana, a samą krypę puszczamy na dno. Koniec. World Map, tutaj Pirate Danger 2 i Wyspa Danger 2. Dobra, wracamy do naszego miasteczka. Tam sobie wynajmiemy kolejnego pirata, będziemy już mieli trzech gości w ekipie, więc jakaś tam siła przebicia będzie większa, więc będziemy mogli najprawdopodobniej poradzić sobie ze statkiem pirackim drugiego poziomu. A to byłoby naprawdę fajne, bo na tych statkach jest więcej złota, więcej części do budowy okrętów, no i też więcej piratów, których można pokroić. Bo to też jest ważne, bo za Killing Blowy nasi bohaterowie również dostają punkty doświadczenia. Tutaj już czwarty poziom. Oj, coś przegapiłem. Ten to inteligencik jakiś. Jak widzicie, ta inteligencja pozwoliła nam bardzo szybko awansować. O, i teraz już w Inta idziemy, żeby było z górki. No a Łosiu ciągle, kurde, na tym podstawowym poziomie. No ale co zrobić? Tak to jest, jak mózg operacji ma drugi poziom inteligencji. Powiem tak, ja właśnie staram się jak najszybciej wynająć 3-4 piratów, potem ich jakoś w miarę równo skillować i taka ekipa trzech, znaczy no czterech piratów pozwala spokojnie rozwalić, jeśli jest wyszkolona, trzeciego i czwartego poziomu statki pirackie, a to już nam daje stałe źródło dochodów. Już oczywiście pomijam to, że bez problemu udaje się nam podbić i zrobić więcej wysp na tym niskim poziomie trudności.
A wyspę zaraz wam pokażę. Tylko tutaj jeszcze jakieś małe zakupy skilli. Co tu mogę zrobić? O, map reading. Map reading jest też bardzo fajną umiejętnością, którą zaraz wam zaprezentuję. Oczywiście łosiobrody... Nie. A, nie mamy punktów TP. To musimy poczekać na awans. Marcus McDougall. To jakiś Szkot. Albo Irlandczyk. Ten to jaki tupecik ma Karol Steller. World Map i wyspa. Wyspa Armand. Sam jestem ciekaw, co będzie na tej wyspie, bo może uda się nam niej też zarobić parę groszy. Albo po prostu będzie nuda i kapa. Na wyspach też są skrzynie, w których mogą oprócz złota występować różne przedmioty użyteczne w dalszej części rozgrywki. Tutaj akurat są kości. Kości nie będę rozgrzebywał, bo jest duża szansa na to, że pojawi się tam przeciwnik w formie undeadów, a niestety nasza drużyna jest za słaba. Natomiast jedyny przeciwnik, jaki jest na tej wyspie, to jest pies Russell, który właśnie został przerobiony na kebab. Jakie slow motion widzieliście? Kurde, ale akcja. I jeden z najfajniejszych momentów w grze, czyli interact, otwieranie kuferków. A w kuferku złoto, list miłosny, grindstone i bomba. Więc generalnie nie ma jakichś tam kokosów, ale też nie ma porażki. Nasza wesoła załoga sobie wsiądzie teraz na statek i myślę, że dobrym pomysłem będzie wrócenie na tą wyspę startową do tawerny. Tam zakończymy nasz materiał, ale zanim to się zdarzy, oczywiście zlecę tutaj podróż. Tak, tutaj popłyniemy. Zanim to się zdarzy, zaprezentuję Wam takie rzeczy jak... Opowiem Wam kilka słów o broniach. Tak, bronia. Jak widzicie, broni mamy dwa sloty, broń dystansową i broń melee. Póki co nie udało mi się żadnej broni dystansowej znaleźć. Broń melee, czyli broń do walki wręcz, czy melee, nie wiem jak to się tam czyta. Są jej najróżniejsze rodzaje. Tutaj ten ma cutlass, to jest chyba Cordelas. My mamy Falcon Blade'a, którego wybraliśmy na początku naszej rozgrywki, a ten trzeci pirat ma nóż. Każda broń ma swoje jakieś cechy, obrażenia, prędkość ataku, to jak daleko odrzuca przeciwnika i też wpływa na szansę na obrażenia krytyczne. No i na dole jeszcze jest specjalna cecha Falcon Blade, 10% szansa na odświeżenie prędkości ataku, czyli tak naprawdę zadanie drugiego ciosu W tym samym czasie. No. Broń, jak widzicie, ma rank, czyli poziom. Poziom. Poziom jest o tyle ważny, że im większy, tym lepszy, ale jak go zwiększamy? Mamy grindstone, czyli taki, nie wiem, to jest kamień do ostrzenia, czy coś takiego. Użyłem z 80% szansą, udało się i teraz jest rank broni drugi. Broń ma lepsze statystyki. No i tutaj użyłem jeszcze raz i mamy trzeci. Bang! Powiem wam, że nie jest to skomplikowane. Każdy to bez problemu większych zrozumie. Mamy też pazur wilka, który doda nam w instancie 200 expa i nie udało się nam jeszcze awansować, nawet dzięki temu pazurowi. No to trudno. To płyniemy dalej, a nasza załoga zaśpiewa wam szampę.
Salty dogs go sailing round the world. Yes, us crazy few with a wee loose screw find pleasure in taking your loo. My wacky gang of salty dogs love to drink rum and pick fights. And if
No i koniec tego programu, niczym jaka to melodia. My jako, że jesteśmy krwiożerczymi piratami, koniec odcinka spędzimy w tawernie. Słuchajcie, graliśmy w grę Pixel Piracy, grał dla was Łosiu. Jak widzieliście, sama gra jest bardzo sympatyczna i jak mówiłem, bardzo miło mnie zaskoczyła.
a letter that sails on high,
Będę grał. A więc trzymajcie się, szczury lądowe. Do zobaczenia gdzieś na Karaibach albo w kolejnej pirackiej kronice.
I love the superior sound.
Trzymajcie się. Cześć!
Which one? That's right.